Siemka, już ogłaszałem na Discordzie i na karcie społeczności, ale jeśli jeszcze nie wiecie, to został otwarty Patronite. Jeśli podoba ci się to, co tworzę, teraz możesz mnie wesprzeć. Patroni niezależnie od progu będą mieli dzień wcześniej dostęp do nieucenzurowanych filmików. Głosowania na kolejne materiały będą przeniesione właśnie tam. Dodatkowo, jeśli jesteś członkiem Discorda, uzyskasz specjalną rangę oraz kiedy zbierze się nas już na tyle, jest opcja zagrania ze mną. Do niczego nie zmuszam, jest to dobrowolna forma wsparcia, nie zamierzam wstawiać dodatkowych filmików tylko na Patronite, chociaż jeśli zostaną zdjęte z YouTube i nie uda mi się ich przewrócić, no to będą dostępne na wcześniej wspomnianej platformie. Teraz czas na właściwą część materiału. Twoją planetę opanowały istoty nie z tej ziemi nazwane aniołami śmierci. Musisz ochronić swoją całą rodzinę, włącznie z nienarodzonym dzieckiem. Wydanie jakiegokolwiek dźwięku jest równoznaczne z chęcią popełnienia sudoku. Jesteś zagubiony i nie wiesz, co robić? Świetnie trafiłeś. Zostaw suba, dzwoneczek i rozsiądź się wygodnie. Ja jestem xeN i dzisiaj spróbujemy pokonać kosmitów z filmu Ciche Miejsce. Film zaczynamy od ujęć na miasto przychodzących do zrujnowanego sklepu, aby poznać część głównych postaci. Ten biegający dzieciak to Beau, dziewczyna nazywa się Regan, trzeciego z rodzeństwa nazwali Marcus, a pieczę nad nimi sprawują rodzice, Evelyn wraz z Lee. Jak widać, nie mają lekko, bo już w sklepie dzieciaki, a przynajmniej chłopaki, nie zachowują się najciszej. Jeden z nich prawie zrzuca jakieś opakowanie na podłogę. Na szczęście jest w porę złapane. Uznaje, że bardzo głośna zabawka to świetny pomysł podczas apokalipsy, gdzie jakikolwiek dźwięk jest ryzykiem. Sytuację szybko rozbraja Lee, zabierając mini samolot i wyjmując z niego baterię. Jakieś zapasy zebrane, więc czas wracać do schronienia. Niestety, dziewczyna uznaje, że zabawka dla Beau się należy i daje mu ją. Szkoda tylko, że nie pilnuje, czy Bachor nie wsadzi baterii z powrotem. Miasto wydaje się opustoszałe, a sami protagoniści nieźle przygotowani. Rozsypiali piach po drodze, którą idą na bosaka, aby jeszcze bardziej zredukować odgłosy wydawane przy chodzeniu. Osiedlili się też gdzieś na pustkowiu, co dosyć mocno redukuje szanse na spotkanie innych ludzi. W trakcie mijania mostu słyszą za sobą coś bardzo niepokojącego, mianowicie dźwięk zabawki. Lee próbuje uratować jednego ze swoich dzieciaków, ale kosmita jest szybszy i jednym ruchem wykańcza chłopca. Mimo że jeszcze jakoś się trzymają i wydają się przygotowani, to popełniają sporo błędów. Dzieci będą dziećmi i będą niezdarne, będą chciały się bawić i na pewno będą popełniać błędy. Jedyne, co mogli robić, aby tych błędów i co za tym idzie skazanie się na atak tych bestii uniknąć, jest po prostu pilnowanie ich. Jeśli będą cały czas w zasięgu wzroku, jesteśmy w stanie zareagować albo przynajmniej utrzymać je w ryzach. Ta samowolka, na którą pozwolili im w sklepie, jest absurdalnie głupim pomysłem. Dokładnie przez to samo wydarzyła się sytuacja na moście. Szereg, jaki powinni zastosować, to dorosły, trójka dzieci i dorosły. W ten sposób możemy monitorować, co robią i odpowiednio zareagować. W zasadzie sam fakt, że Lee zabrał ten samolot i po prostu wyjął z niego baterię, nadal zostawiając wszystko w zasięgu dzieciaków, jest jedynym powodem, że Beau zrobił to, co zrobił.
Ojciec powinien faktycznie rozbroić sytuację, tyle że po wyjęciu baterii zabawka może wylądować w rękach dzieciaka. Przecież bez zasilania nie wyda dźwięku. Ten za to nie dość, że zostawił to na blacie, to jeszcze nie upewniał się, że nie zgarnia niczego niepotrzebnego. A wystarczyło tylko schować baterię do kieszeni. Poza tym ich przygotowanie nie należy do najgorszych. Rozsypanie piachu ma swoje plusy i minusy. Plusem jest na pewno, że my możemy podróżować boso. Minusem za to możemy określić fakt, że dosłownie zostawiamy za sobą okruchy, po których można do nas trafić. Nawet jedna osoba będzie w stanie mocno uprzykrzyć nam życie, wykorzystując takie środki jak bomby dźwiękowe zrobione z telefonów i budzików ustawionych na nich. Podobny atak mogliśmy zobaczyć w filmie Cisza. Zredukować hałas możemy w inny sposób, na przykład owijając wokół butów jakieś stare ubrania czy ręczniki. Dużo mniejsza szansa na infekcję ze względu braku ekspozycji stóp na zimno na pewno ułatwi przeżycie. Zwykłe przeziębienie już bardzo mocno narazi wszystkich wokoło. Lekki przeskok w czasie i dostajemy małą ekspozycję na to, co działo się na początku inwazji, kiedy jeszcze działała prasa oraz tablice z rozpisanym planem na przeżycie i skrótowym wyjaśnieniem potworów. Dowiadujemy się, że są ślepe, atakują dźwięk oraz mają jakiś pancerz, przez co prawdopodobnie wojsko nie było sobie w stanie z nimi poradzić. W okolicy potwierdzili obecność trzech osobników. Mężczyzna próbuje porozumieć się z innymi krajami przez radio, ale do tej pory żaden z odbiorców nie odpowiedział. Dzięki ujęciu na kryjówkę ocaleńców przekonujemy się, że udało im się zabezpieczyć starą farmę. Mogłoby się wydawać, że przez ten cały czas zdążyli wystarczająco uszczelnić dom, ale oni nadal prowadzą jakieś prace. Czas na obiad. Przygotowany pod ziemią, aby ograniczyć dym. Bardzo dobra taktyka. W końcu nie wiemy, czy ktoś czai się w okolicy. Wieczorem dzieciaki grają w planszówkę, kiedy jedno z nich strąca lampę, ale na szczęście Lee wystarczająco szybko gasi pożar i wszyscy liczą na to, że monstra ich nie usłyszały. Z dachu dobiega dosyć głośny dźwięk, mają przegwizdane, albo nie. To tylko szop pracz, któremu trochę się spadło. Niezdarni sąsiedzi. Swoją drogą, ten dźwięk nie powinien być w stanie przyciągnąć bestii? Mniejsza. Po incydencie i uspokojeniu się, ojciec idzie pracować nad aparatem słuchowym dla Regan. A no tak, nie wspomniałem, dziewczyna jest głucha. W pracy przeszkadza mu jego żona, przekonując do tańca. Okej, popatrzmy, co tu jest nie tak. Przede wszystkim ponad rok w apokalipsie miał być już wryte w głowie wszystko, co jest na tej tablicy. Próba komunikacji jest jak najbardziej wskazana, więc tutaj plusik. Ogólnie cały ten teren jest dość dobrą kryjówką. Mają prąd dzięki energii słonecznej, stały monitoring okolicy przez porozstawiane kamery, całkiem solidne źródło jedzenia i słodkie odludzie, gdzie nikt nie będzie im przeszkadzał. Nawet wiedzą, jak gotować, żeby nie sprzedać swojej pozycji dymem. Tak jak już wspomniałem. Po czasie, który udało im się przeżyć, obstawiałbym, że cały dom jest wyciszony i praktycznie żaden dźwięk nie wyjdzie ani nie wejdzie. Jeśli jednak nadal mają jakieś ubytki, to najważniejszą częścią są okna, bo to właśnie one przenoszą najwięcej dźwięków.
Przerywamy audycję, aby nadać bardzo ważny komunikat. W naszą stronę zbliża się gęsta mgła. Ludzie wchodzący do niej z niej nie wracają, a z bezkresnej pustki nie słychać nic. Aby przygotować się na nadchodzącą tragedię, wypatruj materiału Jak przeżyć katastrofę w filmie Mgła już za tydzień. Tymczasem wróćmy do głównej części programu.
Co było dziwne? Wracając. Kolejny dzień. Lee poprawia drogę, dosypując piach i widzimy, jak Evelyn sprawdza przebieg ciąży. Regan za to uznaje, że jest wystarczająco duża, żeby wejść do piwnicy, ale przyłapuje ją ojciec. Dostaje ochrzan i testowe ustawienie tego aparatu słuchowego, przy którym pracował wczorajszego wieczoru. Młoda nie chce go sprawdzać, bo za każdym razem nic nie działa i koniec końców bierze go po prostu do ręki. Mężczyzna z kolei wraca do głównego budynku, żeby wyrwać syna z nudnych lekcji i zgarnąć w teren. Ten nie wydaje się do końca zadowolony z tego faktu i pokazuje to dosyć dosadnie już przy wyjściu. Skoro do eskapady za to jest Regan, ale zostaje w zasadzie olana. Już w domu postanawia wytestować ten aparat słuchowy, ale kto by się spodziewał, nie działa. Załamana swoim położeniem dziewczyna pakuje się i odchodzi w nieznane. Lee wraz z Markusem za to pokazują nam jedną z przewag nad aniołami. Przy naturalnych źródłach hałasu, np. wodospadach, rozmowa jest możliwa, bo szum wody zagłusza głos czy inne niezbyt głośne dźwięki. Kiedy chłopaki świetnie się bawią na wypadzie, ciężarna kobieta sama wnosi dwa worki, prawdopodobnie z ziemniakami, po schodach. Zahacza jednym z nich o gwóźdź wystający z jednego stopni. To na pewno nie sprawi później problemu, prawda? W tym samym czasie Lee wraz z Markusem przechodzą obok jakiegoś opuszczonego i zniszczonego domu i dzieciak uznaje, że musi to sprawdzić. Nie spodziewają się niespodzianek, aż nagle zauważają jakiegoś starego mężczyznę. Dziadek stoi nad rozerwanym w pół ciałem swojej żony. Sugestia, aby siedział cicho, średnio działa. Uznaje, że nie warto dalej egzystować i wydziera się na całą okolicę, ignorując bezpieczeństwo ojca z dzieckiem. Lee chwyta syna i ucieka jak najdalej od celu aniołów. Obydwu udaje się zachować ciszę, chociaż Markusowi przychodzi to trochę trudniej. Rozbijmy to, co się tutaj odwaliło. Przede wszystkim zabezpieczanie terenu i kontrola ciąży to bardzo dobra perspektywa, pomijając to, że nie trzeba by było rozsypywać piachu, jeśli owinęliby stopy materiałem. Mniejsza. Jeśli chłopak nie chce wychodzić, a Regan wręcz przeciwnie, dlaczego nie nauczyć najpierw jej całej sztuki przetrwania, do momentu, w którym Markus uzna, że też jednak chce przeżyć. Lepsze to, niż żeby jedno z nich miało wywalone, a drugie nie miało pojęcia co i jak. Mimo że jest głucha, to nadal jest w stanie pozostałymi zmysłami przeżyć w opanowanym przez bestię z idealnym słuchem świecie. Sztuczka z wodospadem jest świetna i powinni to zastosować na większą skalę niż jako przerwa podczas wypadu. Możemy zagospodarować okolice jako miejsce do hodowania zwierząt, jeśli jeszcze jakieś żyją, do poważniejszych upraw czy wytwarzania prądu za pomocą generatorów, które zdecydowanie za głośne na farmie byłyby niczym przy wodospadzie. Nawet po prostu przeniesienie tutaj głównej bazy wydaje się jakąś opcją. Jasne, musieliby wszystko wybudować od nowa i stracimy kamery, ale mamy zabezpieczenie na jakieś mniejsze błędy, które, bądźmy szczerzy, prędzej czy później się wydarzą. Nieważne jak bardzo będziemy próbowali tego uniknąć, uniknąć za to możemy potencjalnego stanięcia na ten przeklęty gwóźdź. Serio, to może być sporym problemem. Nawet któryś z dzieciaków jest w stanie zejść po schodach i nadziać się na to. Tężec nie wydaje się zbyt dobrą perspektywą, patrząc na okoliczności, a alternatywa, czyli sprowadzenie bestii krzykiem, też nie wydaje się ciekawa. Tego samego wieczoru nie ma nikogo w domu oprócz Evelyn. Jej poród się zaczyna. Właśnie odeszły wody, a spacerek po schodach do piwnicy kończy się na nadzianiu na wcześniej kilka razy wytknięty gwóźdź. Niestety zdjęcie w ramce, które za sobą niosła, spada na ziemię i roztrzaskuje się.
Dodajmy do tego jeszcze reakcję na nagły ból i mamy jednego z aniołów w domu. Kobieta wytrzymuje niedogodności, schodzi na sam dół i odpala alarm w postaci czerwonych lampek rozwieszanych na zewnątrz. Szukając czegokolwiek, co mogłoby jej pomóc w sytuacji, znajduje minutnik, zdolny do chwilowego odwrócenia uwagi. Jej sytuacja nie wygląda za dobrze, a nie poprawia jej fakt, że dzieciak jest średnio cierpliwy do wyjścia na świat. Wreszcie, już ciemną nocą, do bazy wracają Lee wraz z Markusem i biegną w stronę zagrożonej członkini rodziny. W tym samym czasie jeden z potworów znajduje zejście piętro niżej, dokładnie do piwnicy, w której jest Evelyn. Udało jej się ustawić minutnik na tyle dobrze, aby zagłuszyć swoją ucieczkę na wyższe piętra i do wyjścia. Szkoda tylko, że droga na zewnątrz też jest odcięta. Łazienka to kolejna opcja na przynajmniej tymczasowe schronienie, chociaż krew nie wróży nic dobrego. Drugi z aniołów znajduje drogę na górę i już wchodzi do łazienki. W tym samym czasie Lee daje chłopakowi zadanie bojowe, aby narobił tyle hałasu, aby odwrócić uwagę stworzeń od matki. Potwór już wchodzi do łazienki, kiedy z zewnątrz dobiegają odgłosy fajerwerków, dezorientując monstrum na tyle, aby wreszcie kobieta mogła krzyczeć. Tymczasem ojciec ruszył do szopy, żeby naładować pompę i biec co sił w nogach do swoich ukochanych. Jedyne, co znajduje w domu, to zakrwawiona wanna i już chce się poddać, nie zauważając kobiety w kabinie prysznicowej z już nowonarodzonym dzieciakiem. Wszystko poszło bez komplikacji, tylko dlaczego noworodek jest tak cicho? Zazwyczaj świeżo po narodzinach jest dosyć głośno z uwagi na płacz brzdąców. Skoro o brzdącach mowa, Markusowi w drodze do domu przez pole kukurydzy zaczyna mrugać latarka. Słyszę w okolicy jednego z aniołów i decyduje się, że lepszym pomysłem od zostania na bezpiecznej i cichej ścieżce jest bieg w kukurydzę, robiąc przy tym absurdalnie dużo hałasu i ostatecznie uderzając w traktor stojący w polu. Lee chyba wreszcie uświadomił sobie, że dzieciak będzie głośny i przyspieszył kroku do specjalnie przygotowanego i wygłuszonego pomieszczenia z mini pudłem, aby jeszcze bardziej wyciszyć noworodka. Oczywiście podpinał mu maskę, prawdopodobnie z tlenem, żeby się nie udusiło. Okej, kto by się spodziewał, że ten gwóźdź będzie problemem? A wystarczyło go tylko wygiąć, aby nie przeszkadzał. Pomijając ten fakt, kobieta radziła sobie nieźle i zrobiła w zasadzie wszystko, co mogła. Użyła minutnika jako dywersji, próbowała uciec do wyznaczonego miejsca, a kiedy się nie udało, po szybkiej ocenie sytuacji łazienka wydała się najlepszą opcją. Jeśli by się lepiej przygotowali, to przekopanie tunelu albo przynajmniej zorganizowanie wyciszonego panic roomu wydawałoby się najlepszą, długoterminową perspektywą. Korzystając z dostępnych zasobów na teraz, nie wyszło źle. Sam system alarmowy też jest całkiem niezły, chociaż można by go ulepszyć, na przykład o głośniki poprowadzone kilkaset metrów dalej, aby odciągnąć zagrożenie od głównego celu. Skoro ich słuch jest tak dobry, monstra powinny rzucić się bez zastanowienia w stronę dźwięku. Dywersja w postaci fajerwerków zadziałała, ale nie była tak efektywna, jak można by się spodziewać. Powinniśmy przygotować ich po prostu więcej i odpalić jedna po drugiej, aby jak najdłużej stworzyć martwy punkt dla istot i spokojnie ewakuować żywych, kiedy przeciwnicy będą zdezorientowani.
Alternatywą jest wykorzystanie innego rodzaju fajerwerków lub petard typu karabinek. Wydaje mi się, że lepiej zdadzą egzamin. Przygotowanie safe roomu w budynku innym niż ten, w którym spędzają najwięcej czasu, to już średni pomysł. Dowodem na to jest sytuacja z teraz. Przygotowanie broni palnej przeciwko stworzeniom, których nie dało rady wojsko, to raczej strata czasu, chyba że wiedzą coś, o czym my nie wiemy. O, patrzcie, córka marnotrawna wróciła. Uwagę Regan przykuwa strumień światła padający z pola kukurydzy. Sprawdzając to, nie ma jak zauważyć jednego z aniołów tuż za jej plecami. Podarowany wcześniej przez ojca aparat słuchowy zaczyna wydzielać jakieś dziwne piski, które są nie do zniesienia, ale po chwili same ustają, wraz ze zniknięciem bestii. Właśnie chyba odkryliśmy coś, dzięki czemu możemy bronić się przed nimi, chociaż jeszcze nikt o tym nie wie. Wreszcie udaje się obczaić źródło światła i właściciela latarki. Razem wspinają się na silos i rozpalają ognisko, chociaż ogień nie trwa długo i nie zostaje przez nikogo wyłapany. Lee uznaje, że pójdzie poszukać dzieciaków i wychodzi z bezpiecznego pomieszczenia, nie zauważając wody wlewającej się do budynku. Na kamerach nie zauważa nikogo ani niczego. W tym czasie piwniczka, w której przebywa nieświadoma matka, zostaje zalana, a do środka wdziera się jeden z potworów. Kobiecie udaje się bezdźwięcznie wziąć dziecko na ręce i powoli wycofać się za lecący wodospadzik. Sztuczka wydaje się sprawdzać. Ci z silosu z kolei zaczynają się kłócić, aż wreszcie dach nie wytrzymuje i Markus wpada do środka. Niestety słyszy to nie tylko poszukujący swoich pociech Lee, ale także bestia węsząca za kolejną ofiarą. W środku dzieciak strasznie się wierci, przez co zakopywanie się idzie coraz szybciej. Wie o tym Regan, ale nie jest w stanie tego zakomunikować i w ostatniej chwili skacze do środka, podsuwając platformę w postaci drzwi, aby chłopak mógł się czegoś złapać, sama tym samym zakopując się coraz głębiej. Na szczęście dzięki kooperacji obydwu udaje się wdrapać na kawał metalu. Pozorne bezpieczeństwo zostaje przerwane przez anioła przyłączającego się do zabawy. Dzięki aparatowi słuchowemu dziewczynie udaje się przeżyć i w nagrodę dostają nawet drogę na zewnątrz. Udaje im się zjednoczyć z ojcem, ale chwila szczęścia szybko przerwana jest przez potwory. Mężczyzna każe dzieciakom schować się do ciężarówki i sam, uzbrojony tylko w siekierę, idzie na odsiecz swojej żony. Szkoda tylko, że próba pojedynku kończy się na jednym machnięciu łapy przeciwnika. Markus oczywiście wydziera się na cały regulator, ściągając tym samym zgubę na siebie i Regan. Aparat słuchowy staje się nie do wytrzymania i dziewczyna wyłącza go, skazując tym samym siebie i brata na śmierć, a przynajmniej tak by było, gdyby nie Lee i jego poświęcenie. Ciężko raniony mężczyzna staje się kolejną ofiarą istot. Całe zajście widzi na kamerach Evelyn, której udało się dostać do głównego budynku. Po odciągnięciu ręcznego dołączają do niej dzieciaki. Regan zauważa starania ojca i zaczyna płakać razem z resztą. Niestety anioły znowu ich znalazły i jeden powoli schodzi po schodach. Matka celuje do niego z pompy pozostawionej przez ukochanego. Istota z kolei atakuje telewizory. Dziewczyna wreszcie uświadamia sobie, że dźwięk, będąc jednocześnie ich najbardziej zabójczą bronią, może być też największą słabością.
Co możemy poprawić? Przede wszystkim uszkodzona rura, która zalała pomieszczenie, w którym była Evelyn z dzieckiem. Mogła zostać łatwo zauważona, a niebezpieczeństwo stłumione w zarodku. Wystarczyło tylko posłuchać, a na pewno dźwięk rozlewającej się wody, i to jeszcze w tym tempie, zaalarmowałby ojca, a ten coś z tym zrobił. Regan nie za bardzo miała jak zorientować się, na co reaguje aparat słuchowy, przynajmniej za pierwszym razem. Kiedy wpadli do silosu, najlepiej i najbezpieczniej jest nie wiercić się, położyć się na plecach i czekać na jakąś formę pomocy. Regan miałaby czas na organizację czegokolwiek, aby ułatwić dzieciakowi wyjście. To, co zrobili, było skrajnie niebezpieczne i w zasadzie obydwoje utknęli w sytuacji bez wyjścia. Zwykłe szczęście, że przeżyli. Już tym razem młoda powinna połączyć kropki i zauważyć, że aparat reaguje na stworzenia i można to wykorzystać. Lee nie powinien sięgać po broń, wiedząc, że to coś ma irracjonalnie wytrzymały pancerz i tym samym on wystawi się na atak. Nie wiemy, jak długo ta ciężarówka tam stoi, ale ani opony, ani ręczny raczej nie będzie w dobrym stanie. Opony sflaczałe, a ręczny się po prostu zatnie i to by było na tyle z planu ucieczki. No chyba, że było to w miarę dobrze serwisowane. Tak jak wspomniałem, Regan po akcji w silosie powinna połączyć kropki i domyślić się, że aparat działa na potwory jak święcona woda na diabła. Wyłączenie go w sytuacji, w której może uratować im życie, to strzał w kolano. Samo poświęcenie w tej sytuacji było konieczne, jeśli chciał, aby obydwoje jego dzieci przeżyło. Wreszcie udaje im się odkryć, że specyficzna częstotliwość wytwarzana przez aparat słuchowy i wzmocniona dzięki systemowi nagłośnienia otwiera zbroję na głowie stworzenia, dając im tym samym okazję do strzału zdolnego wykończyć stworzenie. Zapowiada się, że pozostałe dwa anioły spotka podobny los. Na tym film się kończy. A ty? Jak spróbowałbyś przeżyć inwazję obcych w filmie Ciche Miejsce? Koniecznie daj znać w komentarzu. Nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę, jeśli ci się podobało. Tu są aktualni patroni, serdecznie dziękuję za wsparcie. Tymczasem do następnego i cześć!